Sponsorem serialu jest producent rozkurczowego leku na ból brzucha nospa.
Bo wszyscy harcerze to...
A ja znam taki numer o ptakach umierających, pokaż.
Dawaj. Anka. Nie, to jest, wiesz co, to jest bezduszne i nieekologiczne.
No i co ta twoja koleżanka z harcerstwa ma nam tu koncert grać? A wie chociaż o tym?
No. Kaśka? Najlepsza była ze wszystkich. Na pewno się da namówić.
Jezu, ale dziewczyno, minęło 10 lat, może ona woli robić inne rzeczy, ciekawsze, a nie plimplumkać, brzdękać i zamęczać ludzi turystyczną piosenką.
Ale jesteś cyniczna, wiesz? Ludzie mają swoje pasje, ideały, a ty zaraz wszystko sprowadzasz do plimplumkania.
I co ta Kaśka od nas chce?
Nie wiem. Ona zawsze miała takie zwariowane pomysły. Tylko że wiesz, to był taki typ anty-Barbie raczej. Że wiesz, żadnego makijażu, żadnego strojenia się, <laughs> żadnej depilacji. <laughs> No. A na wysokie obcasy to mówiła wysokie obciachy. <laughs> No. Anka?
Wysokie obciachy.
Anka?
<laughs> No.
Wiesz co? Może ty byś zmyła ten cień z powiek, co? No wiesz, no tak dla Kaśki. I ten dekolt to byś też mogła trochę mniejszy założyć.
Ej, no ciebie chyba kompletnie już pogięło.
No,
To ja może mam iść się przebrać w worek po ziemniakach, żeby nie denerwować tego babochłopa.
nie, ale możesz zrobić herbatę na przykład. I ciastka wyłożyć na talerzyk. A Dorota wiezie taką orężadę, wiesz, co ją piłyśmy hektolitrami. Zrobimy sobie taki wieczorek wspomnień.
Mhm.
Sorry dziewczyny, ale musiałam kupić kilka substancji pożywnych. Chłopaki jutro wracają. Niełatwo być mamą sportowców. A. Nie ma jeszcze naszej harcerki? A jaką atmosferkę zrobiłyście? Mam nadzieję, że nie będziemy zdobywać żadnych sprawności, żadnych biegów na orientację, chyba że do toalety.
Ty też, Brutusie. Ja nie wiem, wy jesteście strasznie niemiłe dla tej Kasi. A nawet jej jeszcze nie ma. Ja mam nadzieję, że jej nie będę musiała przed wami chronić. Kaśka. O.
Cicho. Chodźcie.
Witajcie.
Ojej, jakie długie masz pazurki. A jak ty będziesz grała na gitarze?
Nie gram na gitarze już od jakichś 10 lat. Teraz zajmuję się zupełnie innymi sprawami. Poważnymi.
Baśka, pogaś tę świecę. Usiądźmy jak na damy przystało.
Miło cię widzieć, Kasiu. Kasiu, no to opowiadaj, co się u ciebie działo przez te wszystkie lata.
Co tu dużo mówić. Odkryłam swoje powołanie. Pomagam ludziom.
O!
No, moje życie wreszcie ma sens.
To naprawdę bardzo ciekawe. A czego się napijesz, Kasiu?
Bardzo ciekawe.
A macie czerwone wytrawne?
Już niosę.
No to świetnie, bo czerwone wino jest rewelacyjne. Bardzo dobrze działa na układ krwionośny i serce człowieka.
Mhm. No tak.
No a antyoksydanty zawarte w winie zwalczają wolne rodniki.
Kapla. Proszę.
Kto wino pije, ten długo żyje.
Proszę.
O, dziękuję bardzo.
To co? Zaczynamy?
Mhm.
No.
Ale dzisiaj rezygnujemy ze słodyczy. Chyba że są migdały. Macie jakieś tam migdały jeszcze?
No, tam jest jeszcze parę z mieszanki studenckiej.
Migdały.
To super. O reszcie zapominamy. Dobra? To może ja zacznę od początku. Po pierwsze, dzielę się z wami swoją wiedzą. Uszanujcie to i wysłuchajcie do końca, dobra? Jak poproszę, żebyście przyniosły jakąś rzecz z kuchni, jakiś produkt używany w tym domu, to po prostu to zróbcie bez dyskusji, dobra?
Dobrze. Dobrze.
Przedstawię wam rewelacyjną dietę Lutosławskiego. <laughs> Nie tego muzyka, innego, ale równie zasłużonego dla ludzkości. Cała tajemnica tkwi w dobrym dobraniu produktów i w dodatkach.
A, wiedziałam. Mhm.
To są przyprawy. Każda po 10 zł. I teraz jakbyście mogły przynieść mi przyprawy, jakie wy używacie u siebie w domu, dobra? To sobie
Mhm.
Okej, dobra.
porównamy.
Okej.
Teraz?
Tak, teraz. To jest w sumie razem 930. I pamiętajcie, banany tylko zielone, zero mleka. No i Dorota, zapomnij o musli. Jeśli twoja rodzina chce się truć, to okej, ale ty jesteś mądrzejsza Lutosławskiego, więc wiesz.
Wiem.
Wiesz?
No.
No nie, no dziewczyny, no.
Co?
To wyście nie miały skrupułów i
Ale co?
Co?
zjadłyście te wszystkie słodycze przy niej?
Mhm.
Ja przecież nic nie tknęłam. Ja zjadłam jej tylko tego batona za 7,50.
Ja nawet nic nie zamierzałam jeść, bo jestem na diecie.
Ona jest na diecie.
No ja też nic nie jadłam.
Dziewczyny, nie mówcie, że ona wsunęła wszystkie te słodycze sama.
Mm-mm.
Mhm.
Łaski. Ale jaja. Jak berety.
<laughs> Jak balony. Siemanko. Dobrze trafiłam?
Siemanko.
Tak, to ja do pani dzwoniłam. Ja jestem pani wielbicielką.
Jestem pani największą fanką.
Ja jestem pani wielbicielką.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.